Gotowy na nagranie? Wszyscy gotowi, wiadomo. Dobra. Dzień dobry, kochani, witamy w poradniku Agenta Wontrobjanki. Cześć, agent, agent jak zwykle ze swoją ulubioną asystentką. Wiadomo, co dziś będzie w kociołku, agent? Jest, wiadomo, sezon na truskawki i na czereśnie. No to będą czereśnie i truskawki? Co? Będą czereśnie, będą truskawki? Nie, będą truskawki, a tak naprawdę agent pojechał do babci w jakiejś bardzo ważnej sprawie, prawda, Sowa? Dokładnie. Co jest potrzebne, żeby zrobić dzisiejszą niespodziankę? Jeden agent Wontrobjanka, wiadomo. Truskawki. Jedna babcia agenta Wontrobjanki, która przygotowuje taki oto dżemik. I taki dżemik będzie dostępny dla wszystkich, prawda? Nie tylko dla ciebie, ale to nie koniec niespodzianków, bo złamiemy konwencję. Wiadomo, trzeba być szalonym w kuchni, a mianowicie wyjątkowo na początek wakacji będą też ciastki babci agenta Wontrobjanki. Wiadomo, że każdy kocha ciastki babci agenta. A to bądźcie czujne, bo dżemiki i ciastki same się zrobią i do was dotrą, a start tej niespodzianki już w weekend, wiadomo, buziole, bambole.